Witam serdecznie na kanale Fortuny, z tej strony ekipa piłkarzyków. Cały czas towarzyszy nam okres transferowy. Ostatnio Tomek Ćwiąkała nagrywał na tym kanale materiał swój dotyczący transferów. My dzisiaj wychodzimy z podobną inicjatywą, ale dotykać będziemy kwestii kontraktowych, kwestii często niekoniecznie aż tak bardzo docenianych. Mówię tutaj o głównym obiegu informacji w przestrzeni publicznej, tej sportowej, która nas najbardziej interesuje. I żeby wyklarować na starcie, o co konkretnie będzie w dzisiejszym materiale chodzić, mówię, że będzie chodzić o listę, konkretnie o ranking 10 najlepiej wycenianych piłkarzy, którym kończą się kontrakty w roku 2022 i z którymi najprawdopodobniej będą wiązane nowe kluby, bo będą mogły z nimi negocjować już za pół roku, patrząc z perspektywy zawierania tych przedwstępnych umów i negocjacji, na które pozwalają obecne prawo sportowe. Mówię oczywiście o zawodnikach. Ale oczywiście musiał być drobny, mały kruczek. Prześledziłem sobie 25 zespołów najlepiej wycenianych względem całej kadry według Transfermarkt. No i okazało się, że ta lista 10 musi zostać listą 11, albowiem ostatnich dwóch panów na liście, którą sobie przygotowałem, ma dokładnie taką samą wartość rynkową, liczącą 28 milionów euro. Jest jeszcze jeden haczyk, o którym powiem za chwileczkę. To są piłkarze, którzy są, wydaje się, na stosunkowo ostatniej prostej do tego, żeby podpisać nowe umowy ze swoimi obecnymi klubami. Dlatego na wstępie powiemy sobie o tych zawodnikach, a później przejdziemy do rankingu. John Stones, on podobno ma zgodzić się na propozycję Manchesteru City, 175 tysięcy funtów na tydzień, takie okolice i kontrakt, który jest już na horyzoncie. Podobnie sprawy mają się z Leonem Goretzką, jemu też kontrakt kończy się w 2022 roku. Tak samo jest z Frankiem Kessim w Milanie i podobnie jest również z Paulo Dybalą w Juventusie, ale każdy z tych trzech wspomnianych przeze mnie, wymienionych przed chwilą panów jest na dobrej drodze do tego, żeby finalnie z klubem się dogadać. Wszyscy trzej panowie są cenieni i myślę, że można spodziewać się stosunkowo dobrej wyceny ich umiejętności na tych nowych, póki co jeszcze hipotetycznych, ale wydaje się, że w miarę pewnych umowach. No i jest jeszcze małe, drobne ale. James Rodriguez 28 milionów euro, a więc tyle samo co dwaj pierwsi bohaterowie naszego dzisiejszego rankingu, o którym za chwilę. On najprawdopodobniej jest na prostej drodze do pożegnania się z Evertonem, nie znajduje się w planach Rafy Beniteza według wielu źródeł. A co za tym idzie, te wszystkie plotki łączące go z Milanem, bądź też jakimkolwiek innym kierunkiem w Serie A, bo taki kierunek sygnalizował, wydają się potwierdzać hipotetyczny transfer, o którym jeszcze w takich kategoriach mówimy, ale już za niedługo być może będzie zupełnie inaczej. 11. miejsce w naszym dzisiejszym rankingu zajmuje Alexandre Lacazette, rocznik 1991, saga Niekończąca się. Wydaje się, że te plotki, które łączą go z odejściem, pojawiły się po raz pierwszy już rok po przyjściu Laki. Od tego momentu regularnie wszyscy fani Arsenalu muszą mierzyć się z perspektywą odejścia francuskiego snajpera. Środowisko The Gunners jest mocno podzielone w tej sprawie. Są tacy, którzy woleliby go w klubie pozostawić, nawet uwzględniając fakt, że może doprowadzić to do sytuacji, gdzie Laka odejdzie za darmo. Są też tacy, którzy chcą jego jak najszybszego spieniężenia. Póki co, w momencie, kiedy ten materiał nagrywamy, żadnych konkretów nadal na stole nie ma. Mówiło się o elemencie wymiany, w której miałby być brany pod uwagę Laka, kiedy w odwrotną stronę miałby powędrować z Interu Lautaro Martinez, ale to naprawdę bardzo, bardzo lekko było rzucone i wplecione w narrację. Mówi się o tym mitycznym kierunku, a więc o Madrycie i o Atletico od dłuższego czasu, ale konkretów nadal brak. Teoretycznie wszystko wskazuje na to, że Laka chce po prostu w północnym Londynie pozostać. Chemia z kolegami z drużyny jak najbardziej jest. On wydaje się być taką centralną i dość kluczową częścią social groups, posługując się terminologią z FMA w Arsenalu, więc nic dziwnego, że nieskory jest do odejścia z klubu. No ale on znajduje się na 11. miejscu i jego sytuację kontraktową trzeba mieć na względzie. Na miejscu 10. Antonio Rudiger, którego sytuacja kontraktowa po prostu się wlecze. Miały być podobno w okolicach marca jakieś pierwsze przymiarki do rozmów kontraktowych. Wówczas pozycja Rudigera w drużynie The Blues była już spektakularnie lepsza, patrząc z perspektywy tego, co imało się jego nazwiska, kiedy jeszcze w klubie numerem 1 na stołku menadżerskim był Frank Lampard. W ogóle, kiedy Lamps zarządzał drużyną, była okazja, żeby nieco płynniej przejść do umów nowych, no ale wtedy Antonio Rudiger myślami był bliżej odejścia, aniżeli pozostania w zachodnim Londynie. Na ten moment wydaje się, że nie spieszy się Chelsea do tego, żeby ten kontrakt przedłużyć, ale chyba sam Rudiger też jest tego świadom. Dodatkowo raczej jeden i drugi podmiot, o którym teraz mówimy, czyli klub i zawodnik, mają wolę, żeby ten kontrakt przedłużyć, więc tu jakiejś złej energii nie powinno być, ale już nie takie rzeczy w piłce widzieliśmy, także warto mieć to również na uwadze. Dziewiąty na naszej liście jest Niklas Süle, Niemiec, który wyceniany jest przez Transfermarkt na 35 milionów euro. Póki co wydaje się nie znajdywać na radarze żadnego poważnego klubu, nie licząc może londyńskiej Chelsea, bo z nią przez wiele źródeł był wiązany, ale tak czy inaczej dość spokojna jest ta saga, o ile w ogóle o sadze możemy mówić, związana z Niklasem Süle i jego potencjalnym odejściem. Bayern również nie wydaje się klubem śpieszącym do przedłużenia umowy z Niklasem Süle, przynajmniej takie sygnały z przestrzeni medialnej do nas nie docierają, więc to całkiem ciekawa sytuacja. Bardzo interesujące nazwisko następne na naszej liście, zawodnik z rocznika 1992, Marcelo Brozovic, wyceniany na 40 milionów euro piłkarz Interu, póki co jeszcze nowego kontraktu z klubem z Mediolanu nie podpisał, a mamy już taki okres, który pozwala powoli nam przymierzać go do innych klubów. Co prawda nie czynią tego te najważniejsze dzienniki sportowe na świecie, ale nie oznacza to, że my nie możemy się nad tym zastanawiać. Rozmowy kontraktowe podobno są zaplanowane, ale w jakim stopniu zaawansowania one są, tego nie wiemy. Nie wiemy też, czy ostatecznie Inter, który ma swoje problemy finansowe z Brozowiczem, będzie się w stanie dogadać. Myślę, że jest to na tyle wszechstronny i fajny piłkarz, że jakiś inny gracz mogący zaoferować mu lepsze pieniądze niż Inter mógłby się nim zainteresować. Lorenzo Pellegrini następny na liście, kluczowa postać Romy w poprzednim sezonie i kluczowa, tak myślę, że można stwierdzić, w drużynie Jose Mourinho, który objął przecież rzymski zespół. Ale tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawą sytuacją, albowiem pierwsze sygnały specjalnie sobie sprawdziłem jeszcze, cofnąłem się do tego momentu, który tak intuicyjnie w głowie sobie przywołałem, przygotowując się do przygotowywania tego materiału. No i wydawało mi się, że tak w granicach końca poprzedniego roku mówiło się o nowym kontrakcie dla Pellegriniego. Tak rzeczywiście było w okolicach grudnia. Później pojawiła się informacja jakoś pod koniec lipca, więc popatrzcie, jaka różnica, to jest ponad 6 miesięcy, że rzeczywiście te rozmowy kontraktowe ruszają, że Roma chce tam zawrzeć klauzulę odstępnego i że wstępnie strony są dogadane, ale od tego momentu żadnych konkretów nie mieliśmy. Być może złoży się na tyle pechowo, że w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, coś się ruszy, no i okaże się, że w momencie, kiedy go opublikowaliśmy, Lorenzo Pellegrini podpisał kontrakt, ale tak jak mówię, na ten moment się na to nie zanosi. Tak czy inaczej jest to dobry powód do tego, żeby się temu zawodnikowi w najbliższych dniach, tygodniach przyglądać. Następny na liście jest Marcel Sabitzer, którego kontrakt również za rok wygasa. Oliver Mintzlaff 4 lipca potwierdził, że powoli na chłodno analizują sytuację i podejdą sobie do rozmów kontraktowych z reprezentantem Austrii. Chociaż wiele wskazuje na to, że Marcel Sabitzer już myślami jest gdzieś indziej, najprawdopodobniej w Bawarii. Jest już tam Julian Nagelsmann, więc ruch do Bayernu Monachium można potraktować jako wyobrażalny. Pytanie, kiedy on nastąpi i czy w ogóle będzie to miało miejsce teraz, bo przypominam, że za pół roku będzie można już za darmo dogadać się z Marcelem Sabitzerem. Niemniej jednak czytałem również, że okolice kwoty 20 milionów euro, może nawet niższe, powinny być dla Lipska satysfakcjonujące, jako że, no i to jest rzecz rzeczywiście dostrzegalna, mają alternatywy w jego miejsce. Na piątym miejscu zawodnik, o którym cały czas powinniśmy pamiętać, niewykluczone, że jeszcze w tym oknie transferowym zmieni on swojego pracodawcę, na ten moment jednak jego kontrakt z Juve obowiązuje do 2022 roku właśnie, Jest to Cristiano Ronaldo. Nie zapowiada się, żeby jakieś drastyczne ruchy miały nastąpić w momencie, kiedy ten materiał jest publikowany. Paweł Nedved zresztą mówił, że póki co jest to piłkarz Juventusu związany z nim jeszcze roczną umową, więc jakichś perturbacji związanych z przyszłością Ronaldo nie widzi. My widzimy jednak szansę na to, żeby Ronaldo znalazł nowego pracodawcę. Czy teraz, czy za rok? To jest informacja najbardziej interesująca oczywiście wszystkich kibiców Juventusu, pewnie również podzielonych. Odwołuję się teraz do tego, o czym mówiłem przy okazji Aleksandra Lacazette. A Ronaldo jednak to są poważne pieniądze i wiadomo, że w momencie, kiedy dużo klubów boleje z uwagi na skutki pandemii, jedynie ci, którzy są naprawdę bogaci i korzystają z nielimitowanych wpływów z uwagi na bogatych właścicieli, mogą sobie pozwolić na machanie szabelką w sprawie takich piłkarzy jak Cristiano Ronaldo. Mam na myśli tutaj chociażby taki pewien paryski zespół. No ale póki co żadnych poważnych konkretów jeszcze w sprawie Ronaldo nie dostaliśmy. Lorenzo Insigne jest następnym piłkarzem na naszej liście i tutaj krótka piłka. Insigne chce zarabiać więcej. Napoli więcej nie jest skore dawać. Co to oznacza? Te 5,5 miliona euro, które życzy sobie włoski skrzydłowy, to nie są jakieś ultra duże pieniądze. Mówimy o pieniądzach przeznaczanych na kontrakt w skali roku samego zawodnika. Jest wiele klubów, które byłoby w stanie spełnić oczekiwania finansowe mistrza Europy, więc Napoli musi się mieć na baczności. Być może nawet, jeżeli nie uda się dojść do porozumienia a propos nowego kontraktu, będzie zmuszone sprzedać Lorenzo Insigne jeszcze pod koniec tego okna transferowego. To jest być może dla niektórych kibiców Napoli rzecz niewyobrażalna, ale patrząc na brutalny biznes i na realia, które w nim obowiązują, jeżeli chodzi o rynek transferowy, możemy przemycać powoli takie myśli. W momencie, kiedy nagrywamy ten materiał, zawodnik na pudle dzisiejszego rankingu, Ousmane Dembele, jeszcze nie podpisał swojego kontraktu z Barsą. On jest co prawda możliwy, znajduje się na horyzoncie, ale na zdecydowanie dalszym horyzoncie niż ten kontrakt Leo Messiego, o którym mówiliśmy na samym początku. Co to oznacza? Że niewykluczone, że ktoś jeszcze po Ousmana Dembele może się zgłosić. Aczkolwiek jest to stosunkowo mało prawdopodobne, patrząc na to, jak rozwija się saga kontraktowa Ousmana Dembele w Barsie. Warto jednak mieć na uwadze fakt, że jego kontrakt rzeczywiście obowiązuje do roku następnego i w grze jest również jakaś redukcja zarobków. Na ten moment wydaje się, że skłonny jest zgodzić się na takową Ousmane Dembele, no ale zobaczymy, jak ta sprawa będzie się finalizować. Następny ciekawy gagatek na drugim miejscu Paul Pogba. Tutaj cały czas w grze jest PSG, notorycznie łączone z francuskim pomocnikiem. Faktem jest, że United ma ostatnią szansę, żeby zarobić na piłkarzu jakieś pieniądze. Chyba że dojdzie do porozumienia pomiędzy klubem a Paulem Pogbą. Być może Pogba chce zobaczyć, jak będzie wyglądał projekt Manchester United w pierwszych tygodniach sezonu Premier League, żeby zdecydować się, czy podejmować się tej nowej umowy, czy nie. Oczywiście mąci bruździ miesza jak zwykle Mino Raiola, czyli agent piłkarza, i od niego również należy spodziewać się jakichś konkretniejszych ruchów w momencie, kiedy będzie coraz bliżej tego momentu, w którym będzie mógł podpisać tą wstępną umowę z nowym pracodawcą. Więc pytanie, w którym miejscu znajduje się w tej chwili Manchester United? Czy na straconej pozycji, czy jeszcze na pozycji kontrolującej? Krzywy, co uważasz?
Ciężko powiedzieć.
Jak widzicie, środowisko kibiców United nie jest w stanie się jednoznacznie wypowiedzieć i ja też tego teraz nie zrobię. Tak naprawdę poruszamy się w sporej mgle i nie wiem, czy prędko z tej mgły wyjdziemy. Wiemy, że sagi z Paulem Pogbą mogą bardzo długo trwać. No i na koniec absolutna petarda, piłkarz warty ponad 150 milionów euro, Kylian Mbappé, którego kontrakt obowiązuje również do czerwca 2022 roku i który przynajmniej na razie nie był i nie jest skory do podpisywania nowej umowy. Przeczytałem i w zasadzie pewnie spora część z Was również, że będzie w stanie Real wypłacić mu około 40 milionów euro, jeżeli tylko doczeka do końca swojej obecnej umowy z PSG. Ciekawe, na ile w tym wszystkim prawdy, na ile to są po prostu plotki i pogłoski, a na ile rzeczywiste ulegitymizowane informacje. Faktem jest jednak, że to będzie piłkarz rozchwytywany już za stosunkowo niedługi czas, jeżeli nie dojdzie do porozumienia między nim a paryskim klubem, a ofensywa i szarża jest przez niektóre źródła francuskie, ale nie tylko, zapowiadana. I też pomimo tego, że pod koniec sezonu wydawało się, że Real będzie na tyle głodny, że doprowadzi do ściągnięcia Mbappe, wydaje się, że znajdujemy się w mgle. Pytanie, czy tak gęstej jak w przypadku Pogby, czy nieco klarowniejszej, z innymi perspektywami dynamiczniejszego być może rozwiązania sytuacji i nie na korzyść Paryżan. To taka odmienna sytuacja względem tego, o czym mówiłem przy okazji Pogby. Zobaczymy, ale to jest na pewno też ta saga, która do końca tego okna transferowego będzie obecna w głowach i świadomościach wszystkich tych śledzących okno transferowe, letnie mercato przed nadchodzącym sezonem 21-22 w tych największych ligach. Ja za uwagę w dzisiejszym materiale serdecznie dziękuję. To była nasza lista, nasz ranking 11 najbardziej wartościowych piłkarzy, którym kończą się za rok kontrakty. Jeżeli przypadł Wam do gustu tego typu materiał, prosimy oczywiście o łapkę w górę i jakiś pozytywny komentarz. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Cześć!